To jest idea, którą, którą mnie zaraził pan dyrektor Zbigniew Jarosz z gimnazjum na Mszanie Górnej, który jest historykiem z wykształcenia i autorem takiego projektu, którego zadaniem jest podtrzymanie albo inaczej może odświeżenie pamięci o zbrodniach N K W D na oficerach polskich w Miednoje, Katyniu, Starobielsku, Ostaszkowie. I ten obelisk, który siedemnastego kwietnia, o ile dobrze pamiętam, siedemnastego albo szesnastego, ale chyba siedemnastego zostanie w parku odsłonięty, będzie miał na sobie sześć tabliczek z nazwiskami oficerów, ale też i strażników granicznych, urzędników, żołnierzy, policjantów przedwojennych. Będzie miał na sobie te tabliczki z ich nazwiskami. To są ludzie związani z Mszaną Dolną bądź, okolicz-, bądź okolicznymi wioskami. W czasie tej rozmowy z panem Zbigniewem Jaroszem padła również propozycja, aby na tym obelisku znalazła się jedna tablica mosiężna upamiętniająca ofiary katastrofy smoleńska z roku dwa tysiące dziesiątego. I taka tabliczka również na tym obelisku się znajdzie. I to nie jest żadna sensacja, to nie jest nic, co powinno dziwić i uważam, że obowiązkiem naszym jest dbałość o historię, a to jest ta karta historii, ostatnia karta historii, myślę, że jedna z najboleśniejszych w historii naszego narodu. Ja tutaj nie widzę powodów, żeby się doszukiwać sensacji. Ale są tacy, którzy w tym dopatrują się jakowej sensacji, więc dementuję, nie ma żadnej sensacji. Jest normalne działanie, które uważam jest naszym obowiązkiem.